Hej, siemanko, z tej strony Yandero. Dzisiejszy tygodnik o nowościach oraz informacjach ze świata WoWa będą w nieco innym formacie, a mianowicie, jak już zauważyliście, będzie bez kamerki. Nagrywam bez kamery, ponieważ mój pokój, w którym nagrywam, od około miesiąca przechodzi drobne zmiany, no i niestety widok za mną nie byłby odpowiedni. Dlatego na filmie będzie leciał sobie mój gameplay i w międzyczasie będą się pojawiały różne przebitki odnośnie newsów. W poprzednim odcinku tygodniówki jednak wspomniałem, że filmy z tej serii będą się pojawiać w każdy wtorek o porze wieczorowej, także więc słowo dotrzymuję. Zacznę może od informacji, która dotyczy osób, które zamówiły edycję kolekcjonerską do dodatku Dragonflight. Wiadomość ta w sumie pojawiła się już tydzień temu na mailu, ale może nie wszyscy o tym wiedzieli, bo nie wszyscy przeglądają na bieżąco swoje skrzynki. Nasze kolekcjonerki będą wysyłane dopiero na początku listopada, z czego dostaniemy jeszcze powiadomienie na maila odnośnie stanu naszej paczuszki. Także jeżeli zastanawialiście się, co z waszą kolekcjonerką, która swoje kosztuje, to nie martwcie się, ona na 100% do was trafi. Jutro, a w sumie to już dzisiaj w nocy z 25 na 26 października, będzie 8-godzinna przerwa na rzecz prac konserwacyjnych, przygotowując serwery na prepatch do dodatku Dragonflight. Także jeżeli chcieliście przemaniaczyć WoWa, no to niestety, ale nie tym razem. Przerwa będzie trwała od mniej więcej godziny 3 do godziny 11 przed południem, jednakże jak dobrze znamy Blizzarda, może się to przedłużyć. Blizzard zapowiedział animowaną serię pod tytułem Dragonflight Legacies. Pierwszy odcinek ma mieć swoją premierę 25 października, także w momencie jak oglądacie ten materiał, film od Blizzarda powinien być już u nich na kanale. Także lećcie go obejrzeć, ponieważ jak wszyscy dobrze wiemy, gra potrafi czasami nas zawieść, ale są trzy rzeczy, na których zawsze można polegać i nie odczujemy rozczarowania ze strony Blizzarda. A jest to muzyka, design krain oraz ogólnie same grafiki w grze, no i właśnie wcześniej wspomniane animowane serie z uniwersum Warcrafta. Mage Tower zostanie wyłączony wraz z nadejściem prepatcha, ale nie martwcie się, Mage Tower wróci chwilę po wejściu dodatku Dragonflight na serwer live. Wydaje mi się, że Mage Tower będzie wyłączony ze względu na to, że w prepatchu dostaniemy nowe talenty i mogłoby to spowodować, że challenge byłyby zbyt proste. A jednak Mage Tower został stworzony po to, aby nagrodzić nas czymś fajnym za ukończenie wyzwania, który wymaga troszeczkę doświadczenia. Wspaniała wiadomość dla osób, które są altoholikami, w tym też ja, i dalej czują, że nie mają wystarczającej ilości altów. Wcześniej mieliśmy nałożony limit postaci na konto i mogliśmy mieć tylko, a może i aż 50 postaci. Blizzard postanowił to zmienić i wraz z prepatchem limit ten będzie zwiększony do 60. W poprzednim odcinku z tygodniówki mówiłem, że wszystkie rasy będą mogły grać takimi klasami jak Warrior, Hunter, Mage, Rogue, Death Knight oraz Priest, ale dla sprecyzowania zamieszczam wam taką graficzkę, którą gdzieś znalazłem, przedstawiającą w sposób przyjemny dla oka oraz bardziej czytelny, jak to będzie wyglądało. Achievementy za ilość mountów, petów oraz zabawek już jutro oficjalnie wejdą na serwery live wraz z prepatchem oraz z nagrodami. Co będzie się działo w prepatchowym evencie, znajdziecie w poprzednim filmie z tygodnika nowości, który znajdziecie w prawym górnym rogu, do którego was zapraszam, a jeżeli chcecie wiedzieć tylko o tym evencie, to opowiadam o nim w 3 minucie i 33 sekundzie. Blizzard wypuszcza kolejną książkę z serii Exploring Azeroth. Dotychczas mieliśmy Eastern Kingdoms oraz Kalimdor, a teraz nadszedł czas na Northrend. Co do zmian klasowych to się za bardzo nie wypowiem, ponieważ nie gram wszystkimi klasami.
Jeszcze. Więc link do zmian klasowych będzie w opisie i będziecie mogli się tam z nimi zapoznać. Powiem jedynie, że to, co zrobili z Reti Paladynem, to jest aż wręcz przykre. Jakoś większych zmian do tej specjalizacji nie wprowadzili. Dużo osób może mi zarzucić hipokryzję, ponieważ wcześniej mówiłem, żeby nie kierować się metą i grać tym, czy się chce, ale granie retrasem i zapisywanie się na grupy Mythic Plus oraz rajdowanie to będzie teraz katorga. Dlatego przesiadłem się z Paladyna na Szamana i powiem szczerze, że całkiem fajna ta klasa. Bardzo przyjemnie mi się gra i głównie będę pogrywał w specjalizacji Enhancement, ale od czasu do czasu będę się też przesiadał na Elementala. Być może będę ruszał mojego Paladyna co jakiś czas, ponieważ burst ma naprawdę mocny i dalej gra mi się przyjemnie tą postacią, ale po prostu te znerfione przeliczniki procentowe na jego umiejętnościach i brak powiewu świeżości w tej klasie powoduje, że strasznie odstaje od innych klas. Także szaman to będzie mój nowy main na Dragonflighty, jednakże dalej będę pogrywać innymi klasami jak Rogue, Warrior czy nawet chociażby ten Paladyn. Teraz takie dosłownie króciutkie info odnośnie serwera live. Dobra wiadomość dla osób, które nie zdobyły jeszcze monta za zabicie wszystkich bossów na Fated Raidach. Od jutra wszystkie rajdy z Shadowlandsów, czyli Castle Nathria, Sanctum of Domination oraz Sepulchre of the First Ones będą dostępne w tej takiej serii Fated aż do momentu, kiedy wyjdzie dodatek, czyli do 29 listopada. Także macie jeszcze cały miesiąc na zdobycie takiego kotka, który mi się udało już zdobyć i uważam, że warto, bo moncik jest całkiem przyjemny. A fixy na Mythic Plus w tym tygodniu to Tyrannical, Inspiring, Quaking oraz sezonowy Shrouded. To by było na tyle w tym króciutkim materiale. Ocencie film, dając łapę do góry albo w dół, no i zapraszam was do sekcji komentarzy. Zachęcam również was do subskrybowania kanału. Do zobaczenia w następnym materiale i trzymajcie się, hej!